Dobry lot. Witam serdecznie kolegów i koleżanki hodowczynie. Drugi dzień stosowania cudownego, cudownej smoły. No widzę, że kał jest jeszcze lepszy jak wczoraj był. Kurczę, czyli działo. Pan Przemek ma racja. Trzeba mu przyznać, dobrze, że to wynojt. Ale nie oszukujmy się, nie za takie pieniądze. Dziękuję wszystkim, żeście mi w komentarzach napisali, wiele to kosztuje. Mam nawet już teraz wszyscy, cały cennik jego, tych produktów. Powiem, że kurde, rąbię tych ludzi, nieźle rąbię. Jeszcze dostanę teraz mi kolega jeden posłać te mleczko, domy to przebadać. A nawet jeden kolega już to ma podobno przebadane. No czekam na kontakt z nim. I też to ujawnimy, no. Bo ten mój cudowny środek kosztował za pół litra szesnaście złotych, litrowa flaszka kosztuje... Litrowa flaszka kosztuje dwadzieścia pięć złotych, no. Nie wiem, jako się u niego zrobiło dwieście, no. No weźcie, tu się i gołąb zaczął lepszy pierdzić, o weźcie, co się tu porobiło z tym gołębiem. Dwa dni stosowania. Jak ciepnął puchem, to masakra, no. Ja wam powiem, jaki skład jest tego. No, a ujawnimy to, co się będziemy, kurde, cyganić, nie? To możecie kupić w każdym sklepie ze zdrową żywnością. No i mówi... I sprawdźcie sami, to zaś nie ma taki wydatek, żeby żadnego nie było stać, a spróbować każdy może. Pozdrawiam, dobry lot. Drodzy koledzy i koleżanki, to jest właśnie ten, ten środek, który ja dową. Ja tam nie mam nic z tym, z tą firmą nic wspólnego. Tu macie skład. No, widać, że aminokwasy, związki azotowe, tlenek wapnia, tlenek sodu. Ciekawe, czy pan Przemek ma na tych swoich opakowaniach jakiś skład, co tam jest w tym produkcie. Czy tak wolno w ogóle sprzedawać coś bez składu? No. No ale jakby ktoś, nie są duże pieniądze, można spróbować, no ale efekty są naprawdę, kurde, zasko- zaskoczony jestem, szczególnie tu po tym, po tej celi z tym kałem. No. Aha, jeszcze muszę wam dodać, bo tam przestudiowałem, takie są filmy o zdrowej żywności i tam jeszcze zalecają, żeby dodać do tego cytryny, bo wtedy żelazo się lepiej wchłania. Nie wiem, czy tam pan Przemek o tym mówił, ale chyba mi to umknęło, albo o tym nawet nie wie. To spróbujcie dodać jeszcze cytryny. Cytryny. No i obejrzycie sami, jako to u waszych gołębi będzie.
No jakbyście mogli, to polubcie ten film, udostępnijcie, żeby jak najwięcej ludzi obejrzało i nie dało się mu oszukać. A tak jeszcze korzystając z okazji, że ta wystawa się zbliża w Sosnowcu, to może byśmy wszyscy zaprosili pana Przemka z tymi jego produktami do Sosnowca, niech przyjedzie i je nam zaprezentuje. No ale niech nie zapomni, że w Polsce trzeba na butelkach mieć skład i no i zgody tam od weterynarzy czy certyfikaty. Niech przyjedzie, niech się zaprezentuje tymi produktami.